Natomiast według nomenklatury naszej firmy, czyli Z F, Lifetime Oil oznacza olej do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów.
To jest też ważna rzecz, w jaki sposób wymieniać olej. Ustaliliśmy sobie, że, że trzeba to robić, ale mamy dwie takie podstawowe metody, czyli że statyczna wymiana oleju, którą Z F najbardziej rekomenduje, czyli w uproszczeniu odkręcamy korek i grawitacyjnie sobie ten olej spływa. Dlaczego Z F rekomenduje tą pierwszą, wydawałoby się taką bardziej starożytną metodę wymiany?
Natomiast kategorycznie zabraniamy dodawania jakichkolwiek dodatków chemicznych. Więc już
Zwłaszcza że kierowcy zwykle wymieniają olej wtedy, kiedy zaczyna się już coś dziać.
dokładnie. Skrzynia dwusprzęgłowa, nie skrzynia biegów automatyczną.
Dzień dobry, to jest MotoFocus T V. Moi drodzy, dzisiejszy temat to automatyczne skrzynie biegów, ich konserwacja, naprawy, wymiana oleju w skrzyniach, jej metody. To jest temat, który chciałem poruszyć już w jednym z pierwszych odcinków MotoFocus T V, ale jakoś minęło ponad trzydzieści i się to nie zdarzyło. Dlaczego? Dlatego, że bardzo ciężko jest dostać się do ekspertów, którzy zajmują się tym tematem i szkolą z obsługi i serwisu skrzyń biegów. Nareszcie się udało. Moim gościem jest Bartosz Cudok z firmy Z F Aftermarket. Dzień dobry, Bartku.
Dzień dobry, Witku.
I żeby nie było, że to było, e, tak naprawdę wynikało z niechęci tychże ekspertów, chociaż pewnie niektórzy nie chcą do mnie przychodzić z jakichś powodów, po prostu Bartek jest bardzo zabiegany. Wczoraj wrócił specjalnie na nasz program z Finlandii. Potwierdzisz, że nie wymyśliłem tego.
Dokładnie. Przyleciałem tutaj z Finlandii na wywiad z Tobą, Witku.
Dziękuję Ci bardzo za potwierdzenie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Bartku, rynek napraw od lat boryka się z pewnym problemem, który wynikał z chaosu informacyjnego wprowadzonego przez producentów samochodów, bo oni przez dłuższy czas, kiedy skrzynie biegów popularyzowały się w Europie, automatyczne skrzynie biegów, nie za-, nie zamieszczali w instrukcjach obsługi pojazdów w ogóle informacji o tym, że trzeba w tych skrzyniach wymieniać olej. Co więcej, niektórzy nawet pisali tam rzeczy typu nie przewidziano wymiany oleju w trakcie eksploatacji samochodu w skrzyni, w automatycznej skrzyni biegów. Powiedz mi, czy ta sytuacja już się trochę unormowała, czy już dotarliście do świadomości, e, takich statystycznych kierowców? No bo producenci skrzyń, tacy jak Z F, zawsze uważali, że ten olej trzeba wymieniać.
Dokładnie. Tak jak wspomniałeś, istnieje wiele błędnych informacji wśród użytkowników tak naprawdę tych samochodów. Tak, Z F przewiduje wymianę skrzyni biegów. Na naszych miskach olejowych, nasze skrzynie biegów mają określenie, aby olej był lifetime oil, tak, czyli dożywotni. Natomiast według nomenklatury naszej firmy, czyli Z F, lifetime oil oznacza olej do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Natomiast na same Zużycie, degradację poszczególnych elementów, które są w tym oleju, wpływa wiele rzeczy, między innymi masa pojazdu, typ kierowcy, czyli jak jeździ, gdzie jeździ. Wszystko to może przyczynić się do znacznie wcześniejszego zużycia tych poszczególnych elementów i wymuszenia na nas szybszej wymiany tego oleju.
Czyli, że jest to jakby granica maksymalnie sto pięćdziesiąt tysięcy, powiedzmy, jeśli tyle akurat jest napisane na danej e, misce olejowej, e, ale każdy powinien sobie oszacować, e, jaki jest jego tryb eksploatacji samochodu i kiedy ten olej powinien wymienić. Jak rozumiem, mechanicy powinni w tym pomagać kierowcom.
Dokładnie, cały czas staramy się uświadamiać mechaników, jak i poszczególnych klientów. Zależy od tego, gdzie i jak użytkujemy ten pojazd. Tak, wszystko to, co dokładamy do pojazdu, czyli zwiększoną masę, przyczepę, czy też góry, agresywną nogę, wpływa na zwiększoną termikę układu. Tak, zwiększona termika układu przyczynia się na obniżenie tych interwałów wymiany oleju.
Bartku, no bo właśnie, to jest też ważna rzecz, w jaki sposób wymieniać olej. Ustaliliśmy sobie, że, że trzeba to robić, ale mamy dwie takie podstawowe metody, czyli że statyczna wymiana oleju, którą Z F najbardziej rekomenduje, czyli w uproszczeniu odkręcamy korek i grawitacyjnie sobie ten olej spływa, no ale jest też metoda dynamiczna, czyli specjalne urządzenie, które pod ciśnieniem nam ten olej wypłukuje z układu i w ten sposób można wymienić jakby cały olej ze skrzyni za jednym razem. Dlaczego Z F rekomenduje tą pierwszą, wydawałoby się taką bardziej starożytną metodę wymiany?
My jako Z F preferujemy statyczną wymianę. Statyczna wymiana mówi bardziej o odświeżeniu tego oleju, tak? Jest to wymiana do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent oleju spadnie, tak jak powiedziałeś nam, grawitacyjnie sobie spłynie.
Reszta zostanie cały czas w układzie.
Dokładnie. W całym układzie, w konwerterze hydrokinetycznym jest to najbezpieczniejsza metoda, w szczególności do samochodów ze znacznym przebiegiem. Natomiast jako Z F nie negujemy dynamicznej wymiany, e, tutaj oleju w skrzyni biegów, natomiast kategorycznie zabraniamy dodawania jakichkolwiek dodatków chemicznych. Tak więc płukamy tylko i wyłącznie naszym olejem bądź olejem z listy rekomendowanych, które można znaleźć na naszej stronie.
Okej, to jest właśnie to, o co chciałem teraz zapytać, bo ten dobór oleju na wymianę też jest istotny, bo chyba nie jest tak, że lepiej jest wymienić na jakikolwiek olej niż nie wymieniać wcale, bo zły olej też może narobić nam szkód w skrzyni biegów, prawda? Gdzie się tutaj udać, żeby dobrać odpowiedni olej na wymianę?
Dokładnie, tak jak wspomniałeś, niewłaściwy olej może przyczynić się do wielu negatywnych skutków, między innymi drgań, szarpań i tym podobnych, gdyż jednym olejem smarujemy poszczególne więzły tarcia, czyli łożyska, panewki i tak dalej i przynosimy moment, tak? W skrzyni osiem H P Mamy tak naprawdę pięć sprzęgieł. pięć sprzęgieł w samej skrzyni biegów i lock-up szósty w konwerterze hydrokinetycznym, więc w pewnych miejscach chcemy obniżyć tarcie, w niektórych zwiększyć, żeby moment można było przenosić dalej, tak?
Mhm.
Więc olej, który nie ma poszczególnych składników, które my sobie życzymy, może przyczynić się do zmiany czasu tutaj zaprzęgania poszczególnych sprzęgieł, więc należy używać oleje nasze bądź z listy preferowanych olei. Jest to lista Z F T M jedenaście, którą można na naszej stronie uzyskać.
I tam na tej liście są także oleje innych producentów, waszych konkurencyjnych?
Dokładnie, są tam oleje też innych producentów, producentów, e, którzy, którzy są zalecani przez producentów samochodowych, więc tam można znaleźć wszystkie szczegóły, który dokładnie olej i spośród których producentów.
No tak, no bo rywalizujecie z nimi jako producent oleju przekładniowego, takiego jak ten, ale jednocześnie jesteście też producentem skrzyni całej, więc to jest jakby troszeczkę inaczej to wygląda, jeśli chodzi o interesy wasze. No okej, czyli wiemy już, jak, w jaki sposób dobierać olej. Chciałbym teraz przejść bardziej do tematu serwisu skrzyń biegów, do popularnych usterek. To jest coś, co kierowcy na pewno chętnie posłuchają, ale mam jeszcze jedną taką ciekawą obserwację, którą być może mi wyjaśnisz, czy tak rzeczywiście jest, jak ja odnoszę wrażenie, bo coraz popularniejsze na rynku stają się dwusprzęgłowe przekładnie. Wy raczej jesteście zwolennikiem konstruowania przekładni klasycznych, ale przecież też zrobiliście na przykład do Porsche fajną dwusprzęgłową przekładnię, to na pewno nasi widzowie, którzy jeżdżą na co dzień Porsche, potwierdzą. Czy to jest takie nakierowanie marki, nakierowanie producenta na właśnie automaty klasyczne ze względu na to, że uważacie je za lepsze, bardziej trwałe, czy to po prostu zupełny przypadek?
Powiem tak, bardzo rozbudowane pytanie, natomiast zacznijmy od początku. Skrzynia dwusprzęgłowa nie jest skrzynią biegów automatyczną. Według fachowej nomenklatury jest to skrzynia biegów zautomatyzowana, tak przypominająca klasyczną konstrukcję, dosłownie podzielona na segment parzysty, nieparzysty, dwa sprzęgła, które są tutaj mechatroniką sterowane. Skrzynia biegów hydrokinetyczna natomiast jest to w pełni automatyczna skrzynia biegów, gdzie nie znajdziemy konstrukcji normalnej, natomiast szeregi planetarne i ta przekładnia kinetyczna cechuje się znaczną żywotnością, również pod tutaj ciężkimi warunkami panującymi, tutaj góry, obciążenia i tak dalej. Tak jak wspomniałeś, produkujemy również skrzynie biegów dwusprzęgłowe. Tutaj, tak jak wspomniałeś, do samochodów z stajni Porsche. Skrzynie biegów dwusprzęgłowe, w szczególności P D K, cechują się znaczną tutaj obniżeniem zmiany biegów. Tak, tutaj P D K zmienia biegi około dwudziestu trzech milisekund.
A zwykły automatyczny, e, automatyczna przekładnia Z F osiem H P około dwustu pięciu milisekund, co jest i tak mniej niż percepcja ludzka potrafi tutaj odnotować, tak? I tutaj mówię o świadomej zmianie biegów. Jedziemy tutaj z ósmym biegiem, naciskamy gaz, cztery biegi na dół w dwieście coś milisekund, tak?
No tak, dosyć szybko.
No, bardzo.
E, e, Okej, no dobrze, takie też produkujecie, ale no, w takim razie jaki jest wniosek z tego wszystkiego, że wy po prostu staracie się być ekspertem od automatycznych skrzyń biegów, a nie od tych, których nie uważacie za automatyczne.
Powiem tak, przekładnia hydrokinetyczna cechuje się znacznie większymi tutaj, e, z większym komfortem, większą żywotnością od dwusprzęgłowej i też nie jest montowana w każdym pojeździe. Tak, tutaj widzimy raczej w pojazdach premium z silnikiem umieszczanym wzdłużnie. Zdarzają się też przekładnie hydrokinetyczne z umieszczanym poprzecznie. Również mamy taką przekładnię do dyspozycji, więc jest to nasz produkt. Tak naprawdę pierwszą wprowadziliśmy w latach sześćdziesiątych piątych, e, zaprezentowaliśmy i od tego czasu tutaj rozwijamy te konstrukcje, które się przyjęły.
Jesteście w tym ekspertem po prostu i tego się trzymacie.
Dokładnie.
Nie bawicie się w sektor budżetowy. Dobra, przejdźmy może do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do awarii skrzyń. Ty, Bartku, często prowadzisz szkolenia, spotykasz się z mechanikami, więc masz ten głos z warsztatów. Powiedz, na jakie awarie najczęściej narzekają mechanicy, które się zdarzają w automatycznych skrzyniach biegów?
To akurat jest bardzo ciężkie pytanie. No, jak wiemy, w naturze występuje wszystko, natomiast to, z czym przeważnie się mierzę, są to tak naprawdę zaniedbania ze strony konsumenta, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli nie serwisowaliśmy skrzyni biegów i teraz pojawiają się problemy, tak? Tutaj z biegiem czasu sama wymiana oleju nie będzie, to określamy magiczną naprawą skrzyni biegów, tak więc już
Zwłaszcza, że kierowcy zwykle wymieniają olej wtedy, kiedy zaczyna się już coś dziać.
dokładnie. Degradacja oleju wpływa później na powstanie innych, już bardziej kosztowych e, usterek, które trzeba naprawić. Tak więc to są te główne e, tutaj aspekty, które się pojawiają regularnie. Tak samo wymiana na zły olej, na olej, który nie jest naszym olejem rekomendowanym. Wtedy dobra skrzynia biegów, która nie jest użyta, potrafi również pracować znacznie z niższym komfortem.
Mhm, okej, ale jakieś takie przykładowe usterki, które się mogą zdarzyć, jeżeli właśnie, powiedzmy, skrzynia jest długo eksploatowana na tym samym oleju, albo też po prostu jeździmy bardzo dynamicznie, albo ciągniemy przyczepę, co się wtedy fizycznie rzeczywiście może uszkodzić w takich skrzyniach.
Mogą przypalać się poszczególne kosze sprzęgłowe, gdyż skrzynia biegów osiem H P posiada dwa hamulce i trzy sprzęgła, które są połączone w koszach sprzęgłowych. Są to sprzęgła wielotarczowe.
Mhm.
Więc pojawia się tam większa temperatura, pojawiają się większe luzy, palą się okładziny cierne, sam olej stara się temu zapobiec tak przez chłodzenie, smarowanie tego, natomiast z biegiem czasu już po prostu nie potrafi sprostać temu, no i takie kosz sprzęgłowy nie jest chłodzony, pojawiają się wibracje, rozbijają się poszczególne talerze, no i mamy tutaj problemy.
Bartku, w ostatnich latach dostrzegłem taką tendencję do otwierania się warsztatów wyspecjalizowanych stricte w naprawach automatycznych skrzyń biegów. Dużo jest teraz samochodów na rynku z automatami. Różne są te automaty, bo przecież rozmawialiśmy o dwóch sprzęgłówkach, których ty nie nazywasz automatami. Z klasycznymi automatami są też przekładnie C V T, są też teraz przekładnie w samochodach hybrydowych, też troszkę się różniące. Gdzie zdobywać wiedzę na temat napraw takich skrzyń biegów? No bo ten temat jest, wydaje się, bardzo zróżnicowany.
Dokładnie, jest to bardzo zróżnicowany temat, w szczególności w automotive cały czas ewoluuje, tak, czyli fachowcy zajmujący się tymi tematami cały czas muszą zgłębiać swoją wiedzę. Naprzeciw temu wychodzi nasz koncept warsztatowy Z F ProTech. Koncept warsztatowy, w którym uczestnicy mogą uczestniczyć w szkoleniach, szkoleniach dwudniowych, gdzie pierwszego dnia postrzegamy aspekty tutaj teoretyczne, drugiego dnia przechodzimy do praktyki, czy to na pojeździe, czy na stanowisku tutaj szkoleniowym, gdzie wyczerpujemy wszystkie pytania naszych uczestników, gdyż tak naprawdę nie tylko naprawa skrzyni biegów wchodzi w grę, natomiast sama diagnoza tej skrzyni biegów. Czy jest to skrzynia biegów, czy coś innego powoduje te drgania i dyskomfort podczas jazdy.
Bo od tego faktycznie powinno się zacząć, tak? Od tego, żeby zdiagnozować, czy ta skrzynia rzeczywiście jest do demontażu i rozbierania jej, a to jest oczywiście czasochłonny proces.
Dokładnie. W samym Z F ProTech możemy również uzyskać dostęp do dokumentacji technicznej, do dokumentacji technicznej z portfolio naszych produktów, czyli z Z F, Sachs, Lemförder, T R W, Wabco, czyli naszych firm córek, które posiadamy.
Okej. A powiedz mi, czy, bo teraz właśnie wspomnieliśmy o tym, że te warsztaty się otwierają, ale czy teraz jakby ktoś chciał otworzyć sobie warsztat, który zajmuje się skrzyniami biegów, to czy trochę by się nie spóźnił, no bo wiemy, jakie są trendy, elektromobilność i tak dalej, za chwilkę zakaz sprzedaży nowych samochodów w Europie z silnikami spalinowymi, a jak wiadomo, elektryczne samochody mają innego typu przekładnie. Powiedz mi, czy w takim razie ten rynek będzie się kurczył? Czy nie obawiacie się w Z F, że za chwilkę ten wielki, wspaniały biznes ze skrzyniami biegów pójdzie w niepamięć?
Powiem tak, zgodzę się z tym stwierdzeniem, że samochody elektryczne nie posiadają, za, nie posiadają ani nie potrzebują tak zaawansowanych przekładni. Są samochody elektryczne, które posiadają na tylnej osi tak dwa przełożenia.
Mhm.
Natomiast cały czas jest rozwijany i coraz to bardziej popularniejszy, stanowi rynek samochodów hybrydowych, tak, łączących dwa światy, ten spalinowy, jak i ten elektryczny. Mamy takie rozwiązania. Mamy takie rozwiązania w skrzyni biegów osiem H P, gdzie zamiast konwertera hydrokinetycznego umieściliśmy silnik elektryczny, który pozwala jechać na samym napędzie elektrycznym, na samym napędzie spalinowym, bądź łącząc te dwa światy, czyli w tandemie, gdy potrzebujemy szybko ruszyć ze świateł. Tak, dwa silniki, spalinowy i elektryczny.
Mhm.
Sam silnik elektryczny dzisiaj ma już moc stu sześćdziesięciu kilowatów, więc, e, nie sądzę osobiście, aby w najbliższej przyszłości skrzynie biegów, które znamy, szybko zniknęły.
A czy nie obawiasz się tego, że w związku z tym, że samochody stają się coraz droższe, będzie taki trend odwrotny do tego, który aktualnie obserwujemy, czyli że producenci zaczną stosować chętniej, a klienci nabywać auta z manualnymi po prostu przekładniami, no bo tak jest taniej.
Tak jest, tak taniej, natomiast manualnymi skrzyniami biegów nie jesteśmy w stanie obniżyć konsumpcji paliwa, tak gdyż nie mamy tylu nadbiegów dostępnych, jak w przypadku Z F osiem H P są to dwa nadbiegi, czyli na prędkościach autostradowych potrafimy tą konsumpcję obniżyć znacznie. Sama implementacja systemów asystujących kierowcę też z automatycznymi skrzyniami biegów po prostu lepiej funkcjonuje, a co za tym idzie, nie wydaje mi się, żeby w najbliższej przyszłości taki trend nastąpił.
No tak, bo konsumpcja paliwa jest dzisiaj jednym z najistotniejszych w ogóle parametrów, które biorą przy, pod uwagę nie tylko producenci samochodów, no ale także powiedzmy sobie prawodawcy unijni.
I emisyjność.
I emisyjność oczywiście tak, jak najbardziej. A skrzynie biegów nowoczesne, jak rozumiem, do tej ograniczenia emisji się mogą przyłożyć znacznie.
Tak, same algorytmy, które mamy w sterowaniu, potrafią tak dobierać biegi, aby cały czas poruszać się tą optymalną wartością tutaj prędkości obrotowej do prędkości, e, samochodu, aby obniżyć te spalanie.
Okej. Dobrze, Bartku, dzięki za Twoje dzisiejsze przyjście do naszego studia, a raczej przylot, bo jak już wspomniałem, prosto z, ze Skandynawii do nas przybyłeś, żeby głosić dobrą nowinę o automatycznych skrzyniach biegów. Tym bardziej dzięki za przyjęcie tegoż zaproszenia. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś temat automatycznych skrzyń biegów na łamach MotoFocus T V poruszymy, więc może już dziś umówimy się na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jeśli masz ze sobą kalendarz. A tymczasem, moi drodzy, zasubskrybujcie nasz kanał i napiszcie jakiś komentarz, zostawcie łapkę po to choćby, żeby Was potem YouTube czy Facebook poinformował o nowym odcinku MotoFocus T V. Z nimi wracamy już niebawem. Do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.